Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mamy 14 października 2023 roku. Niesamowicie wieje dzisiaj, ale to naprawdę niesamowicie. Ja jadę 10 km na godzinę, gdzie normalnie powinnam jechać tutaj na takiej polnej drodze z 17. Ale patrzcie, jest pięknie. Przy jesień w pełni, kukurydza jeszcze nie ścięta. Przepięknie. Dzisiaj cel pętla 50 km. Cel to ławeczka zakochanych. Zobaczę, co to jest za ławeczka. A dzisiaj w uszach oprócz wiatru Florence the Machine. Jazda! Patrzcie, co znalazłam po drodze. Za mną grota ku czci Matki Bożej. Zapewne się tu musi odprawiać msze jakieś. Są ławki. Tam jak zobaczymy, to jest żłóbek, więc pewnie to też funkcjonuje zimą. Myśmy nad ołtarzem. Nie ma, więc może jakieś polowe przywożą czy coś. Ale bardzo to fajnie wygląda. O, patrzcie, nawet jadę kawałkiem szlaku Świętego Jakuba. Świetnie. Przyjechałam do lasu pooddychać świeżym powietrzem. Przy czym taka niespodzianka. Samochód tu jeździ. Świetnie. Normalnie tak czuć spalinami, że masakra. Puszczę go trochę przodem, niech jedzie. Po drodze mam kaplicę Świętej Magdaleny. I tutaj są trzy krzyże. Na jednym jest oczywiście Jezus. I pewnie coś też się coś odprawia. Dzisiaj tu jest bardzo dużo ludzi. Jakaś wycieczka też rowerowa. Wjechałam już do województwa opolskiego i zaraz będę w moim celu przy ławeczce zakochanych. Już jestem mega głodna, czekam, tam sobie zjem. Dzisiaj mam kurczaka z warzywami w termosie.
Że będzie później moc. I teraz szukam tej ławeczki. Powinna być gdzieś tu. O, jest! Patrzcie. Ławka zakochanych. I nawet ma swój kamień. O, trochę już korniki zjadła. Uuu, to będę jadła. Aczkolwiek chyba fajniejszy jest. Fajniej by było zjeść na tej platformie widokowej. Wszystko oznakowane. A ławka wygląda tak. To gdzie jest mój kochanek? Tu jest! Platforma widokowa. Nie wiem na co. Na rosnący las. No pięknie rośnie, pięknie, muszę przyznać. A ja zasiadam do stołu i będę jadła. Spalony las w 2013 roku. I właśnie tak krążę na granicy województwa opolskiego i śląskiego i nawet w lesie mamy znak, że tu jest granica. I znowu wjeżdżam do śląskiego. Także cisnę. 50 kilometrów za mną, już jestem w Gliwicach i już zaraz będzie meta moja. Co chcę powiedzieć na temat tej pętli? Bardzo fajna. Podobało mi się. Na początku bardzo wiało, ale to bardzo mnie to spowolniło. Ale jak tylko wjechałam do lasu, to już było zdecydowanie lepiej, już mogłam sobie polatać. I jedziemy do domu.